Siemaneczko, z tej Jester Dzień. Tym razem zagramy sobie w drugi Brawl Stars. Zacząłem niż to i moje konto nazywa się inaczej. Domino. Ok, robimy aktualizację. Wbijajcie suba na moje konto. Brawl Stars i może jest, mam już z jakieś 2000. Lepiej nie, jak robicie aktualizację, to lepiej nie usuwajcie, bo nie będziecie mieli tych samych postaci. I pucharki wam znikną i na nic. Kiepsko raczej, jak masz 14 tysięcy, czy nie wiem ile tam. I odinstalowujesz, wszystko ci znika. Wiecie? Kiepsko to by wypadło. Dlatego ja zawsze robię aktualizację. Ok, wchodzimy w naszego Brawl. Na pewno się zmieni. O, jakie fajne! Fajnie to teraz wygląda. Postać. Zostańcie ze mną. Ej, fajny ten robocik. Piłeczka. Wiecie? Chyba nic. Żadna nowa postać. Skrzyneczki mogą dać wam postać. Oj, co? Megabox za darmo? Musicie grać. Patrzcie, ja mam Megaboxa gratis. Nie będę niczego miał. Żadnej postaci raczej. No. Ja tu byłem.
Ale fajne Daryl. Czyli jest nowa postać.
My way, get Roni.
Yuki. Tak, to nie mam tyle. Mamy dużo skinów. A, to jest Daryl. I mamy nowy skin do Penny. Okej, otwieramy tą skrzynę. Bo nie marnujmy czasu. Postacie czekają. Nic nie wypadnie. Jeśli tu z tej skrzynki miałoby coś wypaść, to od razu.
El Primo!
Wybieram sobie El Primo. Okej. W parze i weźmiemy sobie. Nie podwyższajcie Piper, bo ona jest słabiutka.
You look bored.
Waga ciężka. Ej, czekajcie. Zobaczę do mojego kolegi. On nie ma też Yuki. Okej. Powiedzcie mi, kogo chcecie, żebym zagrał. Yuki, sprawdźmy szybko, co umie Yuki. Fajny ten Daryl, piłeczka. Okej. Będziemy sobie Yuki. Co ona jeździ? Na czym ona jeździ? Na młocie pneumatycznym, czy jak mu tam? Młot ten pneumon. Na tym młocie od pneumatyczny. Okej. Okay. Fajna jest ta Yuki, okej. Okay. Sprawdzimy, co robi na minibotach. Fajnie.
Okej, wychodzimy. Yuki jest fajna z tym młotem pneumatycznym. A wiecie kogo, o kim marzę? O tym. Mortisa bym bardzo chciał. Zdziwiłam się, dlaczego tutaj jest w sklepie bardzo rzadki zadymiarz. Ja mam już wszystkie, ale okazało się, że przyszła Yuki z młotem pneumatycznym. Nie, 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 co ja wyprawiam. Okej, tu jestem. No, fajny ten Daryl. Fajny bardzo. Już wkrótce będzie do niego skin. Ciekawe, jak by radził sobie Tick na tej mapie. Okej, mam już tyle monet. Sprawdzę, ile mam w Megaboxie szans na legendę. No, mam dużo. Okej. Zaczynamy rundeczkę. Okej, pan czeka.
Don't call me honey.
Inaczej wyglądała wcześniej, a Daryla zmienili. Wyglądał teraz tak poważnie. No, pokażę wam już kolejnym razem, jak wyglądał kiedyś El Primo. A niektórzy jak zaczęli już wcześniej, to wiedzą, jak wyglądał kiedyś El Primo. Ja go bardzo... Co ktoś ma Yuki? Nazywa się Sacha. Dziwna nazwa. W odróżnieniu od niego szybciej sobie radzę. Od tego gracza szybciej sobie radzę. No i idę sobie po soczek. Soczek, bierz sok, Yuki. Wezmę sobie cube'a. Też jestem wielki. Co?
Ogląda... No. Okej, mam już 10. level na... O, 100 takich. 900 dostanę. Mam już tego. Trzymajcie kciuki, żeby mi wypadł Mortis albo jakaś legenda. Nic. Ej, a spraw... Nie, bo dalej na pewno by się nie zmieniło. No wypróbowałam. Wejdę. Okej. Dziwny głos jak na nią, okej. Pokażę wam teraz Primka. Mojego ulubionego El Primo. Gramy. El Primo czasami może być fajny. Ten dar piłeczka serio jest fajny. Nie wiadomo za ile będzie claim gem, więc możecie oszczędzać. Wiecie, ile trzeba oszczędzać na 500 megaboxów z jakieś... Sam nie wiem. Jak macie takie coś jedno, to znaczy, że ktoś was obserwuje. I straciłem właśnie... Nieważne.
W którym jest tam miejscu? A gdzie jest ten Sacha? Na pewno niżej niż ja. Wyżej? Sacha jest gdzieś. Nie no, wziąłem go. No, on ma Sandy, legenda. To nie ten. Okej. Że to będzie na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.